Maria Konopnicka, Żabka Helusi. Nikt mnie o tym nie przekona i nikomu nie uwierzę, że ta żabka, ta zielona, to jest szpetne, brzydkie zwierzę. Proszę tylko patrzeć z bliska, sukieneczka na niej biała, tak w porannym słonku błyska, jakby w perły szyta cała. Wierzchem płaszczyk zieloniutki, jak ten listek, jak ta trawa, i zielone mają butki, nóżka lewa, nóżka prawa. Główkę takiż kaptur kryje, ciemne prążki po kapturze, prawda, oczy ma przyduże i przygrubą nieco szyję. Ale za to, jak daleko wypatrzy tę chmurkę małą, którą morze letnią spieką na ochłodę nam posłało. A jak głośno skryta w krzaki dżdżu, dżdżu woła podczas suszy. Choć świergocą wszystkie ptaki, ona wszystkie je zagłuszy. Alboż robi jakie szkody, psuje kwiaty, niszczy sady, wszak jej starczy trochę wody, małe muszki i owady. Przy tym, nie wiem tego pewnie, lecz mi niania raz mówiła o prześlicznej tej królewnie, co zaklęta w żabkę była. Cudnej główki, rączek, lica nic nie widać, ani trocha. Zakleła ją czarownica, czarownica, zła macocha. I w postaci tej musiała 7 lat czekać dziewica, aż ją trafi złota strzała, złota strzała królewica. Dopieroż ją wypuściła z owej skórki jędza baba i królową potem była ta zaklęta pierwej żaba. Czy to prawda, czy tak sobie, tego nie wiem już na pewno. Zawszeć boskie to stworzenie, chociaż nie jest i królewną.